No halo, dzień dobry, witam widza Hadesowego, widza poniedziałkowego i na wstępie chciałbym zaznaczyć, że w tym tygodniu będzie jeden odcineczek Hadesa mniej, mianowicie w środę zamiast Hadesa pojawi się Wspierak Poleca. Dawno tej serii nie było, ale pojawił się Wspierak, który wybrał grę, więc będziemy to robić. Ale w tym momencie chyba bardziej powinniśmy skupić się na naszej Hadesini. Tak to się powinno mówić, chyba. Cholera wie, ale w każdym razie ostatnio odblokowaliśmy sobie... Nieważne. Ostatnio odblokowaliśmy sobie przejście do góry i tam mieliśmy się udać. To mnie w sumie najbardziej interesuje z tego wszystkiego. A gra mówi, że bierzemy topór, więc przypomnijmy sobie, jak tym toporem się walczy.
I'll find more bones with this.
Dodatkowo cebulę mamy, dobra. Jak tym toporem się walczyło? X to był atak i ten X działał tak. Dobra, atak specjalny. Naciśnij Y to było cosik takiego. Czar znamy, jakby czar to czar. Odskok A, no spoko, to znamy. Atak z doskoku, no zna, nie to. Znamy. Okej, tu się kręciło, tego nie znaliśmy i tu się robiło cosik takiego, dobra. Także mniej więcej mechaniki tego toporka znamy, pogadajmy sobie z Kostecjuszem.
You're beginning to fill out that keepsake storage case, young one.
Zaczynasz zapełniać gablotę upominkami, moja młoda przyjaciółko.
Fine work, yet I must caution you not to collect just for collecting's sake.
Dobrze ci idzie, ale uważaj, żeby nie zbierać ich tylko po to, by powiększać kolekcję.
The act of giving is its own intangible reward.
Możliwość uszczęśliwienia kogoś podarunkiem to dla mnie nagroda sama w sobie.
Nectar sours when it's offered with impure intent.
Najsłodszy nektar kwaśnieje, gdy darowi nie towarzyszą czyste intencje.
Won't have impure intent on my damn training grounds.
Żadnych nieczystych intencji na moim placu ćwiczebnym. My możemy go obdarować jeszcze? Możemy, a co ty nam dasz, bo ostatnio pierdzieliłeś?
Ah, the memories, young one. Your brother thusly used to favor me, and for his sake and yours, I shall accept this.
Ach, wspomnień czar, moja młoda przyjaciółko. Twój da brat obdarował mnie kiedyś obdarowywał mnie kiedyś podobnymi buteleczkami.
Now please accept my gratitude. Hey, thanks.
Ze względu na pamięć o nim i na twoje dobre chęci przyjmę ten podarek. Przyjmij zatem wyraz wdzięczności w moim wykonaniu. Hej, dzięki.
You are most welcome, Commander.
Nie ma za co, komandorze. I tobie również.
And hey, thanks to you in turn for your peerless insight and steadfast presence.
Hej, dzięki. Za niezrównaną mądrość i niezawodne wsparcie. To tyle. Dobra, nieważne. Idziemy na górę. To jest przejście, które może być interesujące.
To the surface.
Idziemy na powierzchnię.
Time to shine.
Czas zabłysnąć. No i co na tej powierzchni będzie? No nie wiem, na jakiej powierzchni my jesteśmy. Nie wiem tak naprawdę, co nas tutaj czeka.
What are you doing on the surface, young lady?
Och, co ty robisz na powierzchni, młoda damo?
You survive.
Jak planujesz tu przeżyć?
Surely you know your line is valid beneath the earth.
Wiesz przecież, że twa krew może płynąć swobodnie wyłącznie w królestwie twego ojca.
Your strength is better spent against our foes down there.
Lepiej spożytkujesz siły, jeśli staniesz do walki z naszymi wrogami w podziemiach. Ataki powodują wyładowanie. Dobra.
Ja widzę, że tutaj jest troszkę wrogów, na których... Na którzy są nowi, tak? Dla mnie powierzchnia jest całkowicie nowym miejscem, ale też to jest miejsce, gdzie prawdopodobnie możemy zebrać nowe surowce, tak? A nowe surowce to... Halo?
What?
Chtoniczny los. Czym jest chtoniczny los?
As the ill-fated princess feels her life force with every breath of surface air, her sole recourse is to return whence she
Nieszczęsna księżniczka czuje, że życie opuszcza ją z każdym haustem nadziemnego powietrza. Nie ma innego wyjścia, jak tylko powrócić tam, skąd przybyła.
What? I...
Czyli ja za bycie na powierzchni tracę życie? To brzmi interesująco. Ja dosłownie co chwilę tracę życie, dobra, ale mamy ten relikt, który mnie leczy, więc jeszcze jestem w stanie coś mądrego chyba tutaj <clears throat> zrobić, a tak mi się przynajmniej wydaje, że coś mądrego jeszcze będziemy w stanie tutaj podziałać. Bo ten relikt przynajmniej przez jakąś chwilę będzie w stanie coś mi zrobić. Wzmocnijmy się, żeby te wyładowania były lepsze. No i ja chcę faktycznie tutaj pozbierać jakieś surowce, które będą unikalne dla tego miejsca, tak? Nie ma sensu, żebym ja się tu kręcił, nie mając z tego żadnych bonusów.
How can
Miasto Efira. Tu się mogę wyleczyć. Tu mogę wybrać jakieś przejście dalej. To jest przejście dalej. Tu jest przejście dalej, no ja się boję, że ja tu się wywrócę zaraz, więc dobra, wyleczmy się za tą dychę. I lećmy gdziekolwiek, bo ja już za trzynaście H P dostałem, ała.
Tombstone.
Mówię, o tyle dobrze, że ta gra mnie jeszcze leczy w przejściach między tymi, między tymi, tymi, tymi poziomami, bo ja obrywam no piętnaście naraz, to jest ogromna ilość obrażeń, przecież ja zaraz się wywrócę. A w sumie średnio wiem, co się dzieje po wywróceniu w tym przejściu, może jakoś gra przezwyciężono śmierć, no mamy to. Ale ja się po prostu zaraz wywrócę przez to, że... No właśnie, gra mnie bazowo bije, więc cholera wie, co tu się wydarzy.
Return to shadow now.
Powrót w cień. Może dostaniemy jakiś boost, który pozwoli mi, nie wiem, dłużej przeżyć na tej powierzchni.
Just a moment.
Jedną chwileczkę.
You traveled to the surface, knowing full well the fates decided long ago that those of your line could not survive there and would always be forced back to the underworld.
Udałaś się na powierzchnię, chociaż byłaś w pełni świadoma odwiecznego wyroku Moir, zgodnie z którym członkowie twego rodu nie mogą tam przetrwać i, niezaw- i niezawodnie powracają do podziemi.
Their curse was palpable.
Ich przekleństwo było wręcz namacalne.
I never intended to stay for long, just long enough to lend my relatives support.
Nie, zamierza- nie zamierzałam przedłużać pobytu na powierzchni.
But it seems your sisters insist that I do no such thing.
Potrzebowałam tylko trochę czasu, by pomóc krewnym, lecz wygląda na to, że twoje siostry zamierzają mi to uniemożliwić.
I don't see them around right now, do you?
Cóż, nigdzie ich tu nie widzę, a ty?
Incidentally, there was once an incantation that I happened upon, which was not intended for my eyes, but I now choose to think that it was intended for Farewell.
Nawiasem mówiąc, natknąłem się kiedyś przypadkiem na pewną formułę magiczną, która nie była przeznaczona dla moich oczu. Teraz jednak sądzę, że to ty miała się poznać. Zerwanie fatalnych więzów.
The fateful bond.
Okej.
I couldn't breathe.
To może jeszcze raz pójdziemy na powierzchnię, co? Duszek mi się wyparował.
Fates protect you.
The fates would have me do their bidding. Thank you for visiting me last night, Lord Moros.
Pogadajmy. Dziękuję za wczorajsze odwiedziny, czcigodny Morosie.
So, hypothetically, if I were to complete a certain incantation that somehow loosened the grip the three fates have on my birthright, how angry would they be?
Mam do ciebie pytanie. Czysto hipopety- hipotetycznie załóżmy, że udałoby mi się rzucić pewne zaklęcie, które osłabiłoby klątwę rzuconą na mój ród przez Moirę. Jak bardzo miałoby mi to za złe?
Please understand, Princess, that I am not at liberty to give advice on matters such as that, not even hypothetically.
Wybacz, księżniczko, lecz nie mogę odpowiadać na tego rodzaju pytania, nawet czysto hipotetycznie. Mam nadzieję, że wyraziłam się wystarczająco
I trust I've made it sufficient.
In other words, we shouldn't be talking about this at all, and I assume all risk for my actions related to any potentially forbidden incantations that I
jasno. Innymi słowy, w ogóle nie powinniśmy poruszać tego tematu i biorę na siebie całe ryzyko związane z zastosowaniem wszelkich zakazanych inkantacji, jakie udało mi się opanować.
Yes, that covers it.
Zgadza się. No. Dalej nie wiem, co to jest.
Denied.
To jest kolejne przejście, które gra w jakiś sposób pragnie mi zaoferować.
Can I suppress my illness on the surface?
I jest zerwanie fatalnych więzów. Potrzebuję mechu i potrzebuję talamusu. Skąd ja mogę dostać talamus?
Noted.
Nie wiem. Ale mogę zrobić jeszcze wróżbiarstwo żywiołów. Ujawnij ukryte powinowactwo różnych darów z mocami żywiołów. O! I to jest spoko. Ja tu mam naprawdę sporo tego jeszcze do ogarnięcia. Dobra, zróbmy to już wróżbiarstwo żywiołów.
Within the boons of Mount Olympus there is there elemental essences.
Zastanawiam mnie, skąd mogę zyskać te dodatkowe surowce, tak? No, ciężko mi stwierdzić.
So mote it be.
Niech tak się stanie wróżbiarstwo żywiołów. I pogadajmy jeszcze z Hekate.
You visited the surface.
A zatem w końcu odwiedziłaś powierzchnię.
Can't imagine that played out particularly well.
Nie przypuszczam, by ta wyprawa miała pomyślny finał, przynajmniej udało ci się bezpiecznie wrócić.
At least you made it back. It was draining.
To była bardzo wyczerpująca eskapada.
Even at night, something about being under the stars, I didn't know there were so many.
Nawet nocą pod gwiazdami jest ich tak wiele, zbyt wiele. To było nie do zniesienia, miałaś rację.
It was more.
A lesson learned and an experience gained.
Wyciągnęłaś wnioski i zdobyłaś cenne doświadczenie.
Fates themselves do not want you out there.
Same Moiry nie chcą, byś się tam zapuszczała. Co zamierzasz uczynić?
I have an incantation to complete.
Muszę ukończyć inkantację.
I don't need to stay forever on the surface.
Nie ma potrzeby, bym pozostawała na powierzchni w nieskończoność.
I just need to hold on long enough to make it to Olympus.
Wystarczy, że wytrzymam na tyle długo, by dotrzeć na Olimp.
Ah, then you seek to improve this aspect of yourself without rejecting it outright.
Ach, zatem dlatego pragniesz poprawić ten aspekt samej siebie bez wyrzekania się go całkowicie. To się może udać.
It has to.
Musi. Tylko gdzie ja te surowce mogę zgarnąć? Chyba że mogę je przehandlować, ale nie widzę tego.
Farewell.
To dopiero za cztery tury do mnie przyjdzie.
It'll be worth the wait.
A ty?
Does Headmistress know yet of your little excursions?
Czy mistrzyni wie o twoim, o tych twoich wycieczkach?
Not much escapes her notice last I checked.
O ile mi wiadomo, niewiele umyka jej uwadze. Radzę ci pilnować własnego nosa. Nie przyjmuję rozkawu, rozkazów od Hekate. A ty mogłabyś okazać choć odrobinę wdzięczności za to, co robię.
For what? Endangering us all?
Czyli za co? Narażanie nas wszystkich na niebezpieczeństwo?
I didn't ask for your assistance, Nemesis.
Nie prosiłam cię o pomoc, Nemezis.
To dlatego, że jesteś... A tyż... Ja bym powiedział coś brzydkiego, nieważne.
The good witch always figured you would make your way up to mortal realm.
Nasza szanowna wiedźma z Rozdroży zawsze wiedziała, że w końcu uda ci się dotrzeć do świata śmiertelników i stanie się to wówczas, gdy będziesz na to gotowa, a sytuacja będzie tego wymagać.
Once you
Dobrze się spisałaś.
She warded the pathway there until such time as I have the means to pass through.
Zamknęła przejście na powierzchnię do czasu, aż będę na tyle silna, by samodzielnie złamać pieczęć.
But the climate on the surface is another matter.
Niestety, prawdopodobnie nigdy nie przyzwyczaję się do tamtejszego klimatu.
Your underworld birthright stuff getting in the way?
Bycie dziedziczką wielkiego rodu władców podziemi bywa uciążliwe, czyż nie?
A curse, not just a blessing, it would seem.
Twoja krew to zarówno błogosławieństwo, jak i przekleństwo, skoro jednak zdołałaś tyle osiągnąć dzięki czarnoksięstwu, z pewnością znajdziesz też wyjście z tej kom-
But if your witchling got you this far, surely it can aid with this riddle.
That's the plan.
skomplikowanej sytuacji. Mogę pozdrowić duchy.
How fare you all tonight?
Pozdrówmy ducha. Pozdrówmy ojca. Ty dalej śpisz, prawda? Tak, Hypnos dalej śpi. Może kiedyś uda mi się go obudzić. No ale myślę, że dzisiaj sobie zrobimy taką rundkę po... Uuu.
What secrets lie within?
Zbadaj. Srebrzysta czaszka. Nowa broń?
Revol, the Argent Skull. No longer filled in your hallowed eyes.
Reveal, srebrzysta czaszka. W tamtych pustych oczodołach nowa broń?
Don't the artifact kiddo.
Nowa broń. O, dzień dobry, kocie. Co ty chcesz ode mnie? Chodź, chodź, bo tutaj troszkę przeszkadzasz, wiesz? Dobra, zobaczmy. Atak taką czaszką.
Get over here, young one, right now.
To jest broń zasięgowa. Atak specjalny.
I almost budged.
Okej. Czar standardowo. Przeładowanie widzieliśmy, atak specjalny widziałem. Czyli ta broń. Mamy cztery strzały.
The path to...
I muszę zbierać czaszki. Dobra.
Brave to venture through that previously warded gate, but come on.
Wykazałaś się wielką odwagą, ryzykując skorzystanie z zapieczętowanych niegdyś wrót, ale spójrzmy prawdzie w oczy.
You underworld types aren't cut out for surface life. Unless perchance there is an incantation.
Wy, mieszkańcy podziemi, nie nadajecie się do życia na powierzchni. No chyba, że istnieją jakieś chyba, że istnieje jakaś inkantacja, która mogłaby pomóc.
I think there is, Commander, except it calls for reagents that can only be found up there.
Najprawdopodobniej jest to takie, takie zaklęcie, ale wymaga odczynników, które występują wyłącznie na powierzchni.
But how am I supposed to gather them before the incantation is complete?
Jak mam je zebrać, zanim dokończę rzucanie inkantacji?
Mayhaps just make a run for it, I don't know.
Nie wiem, zbieraj je biegiem?
So what if you can't stay long?
Nie możesz tam zostać zbyt długo, żaden problem, po prostu łap co jest pod ręką i bierz nogi za pas.
Just grab what you need and get out of there.
It's not ideal, but
I chyba tak zrobimy, ale... A przetestujmy tą czaszkę.
with the grace of the moon.
Z błogosławieństwem księżyca.
Spróbujmy tutaj pobiegać, ale
All right. I bid you shine for me again tonight.
bufy mi nie zabierają chyba H P.
You are not meant to be here, little star.
Nie jest ci przeznaczone kroczenie po powierzchni tego świata, gwiazdeczko.
Your cursed blood shall fight your every step.
Twa przeklęta krew będzie cię burzyć z każdym twym ruchem, będzie się burzyć z każdym twoim ruchem.
Yet Nyx herself would understand the struggle that you face. She too once thwarted what the fates foretold.
Nyx zrozumiałaby jednak bitwę, którą teraz toczysz. Ona sama również udaremniła niegdyś wyrok Moir. Mm. Mm. A niech będą pociski samonaprowadzające. No i zbieramy, zbieramy surowce. Ja już widzę, że ja muszę wygrywać tutaj walki po prostu, żeby to miało ręce i nogi. I muszę to robić wystarczająco szybko, żeby gra mi na to pozwoliła. Więc po prostu raszujemy. No właśnie, odpalił się chtoniczny los. Dobra, zróbmy to sprintem. Starajmy się zrobić to sprintem. Kastując sobie spelki od razu, bo czemu by nie? Bo idzie to naprawdę szybko, tak? Idzie to naprawdę... Uuu, czerepy wracają do mnie automatycznie, jak najbardziej. No i zbieramy znowu surowca. Nie wiem, jak dużo ich będę potrzebował, ale im szybciej to zrobimy, tym lepiej.
This isn't working.
I spróbujmy przebiec tu. Ostatnio troszkę za dużo czasu spędziłem w tym miejscu. A teraz te czerepy jednak w jakiś sposób będą pomagały. W sensie będą do mnie wracać przede wszystkim, tak? To już samo w sobie jest ułatwieniem dla mnie, dla mojej sytuacji. Tylko że ja tracę cały czas za dużo H P. Ja cały czas tracę tutaj za dużo H P. Nawet mimo tego, że te czerepy mi wstają co chwilę. No właśnie, to widzicie, ja teraz wstanę, ja znowu zginę. A. Nawet nie wstanę. Jak?
Has to be a way I can survive up there.
No ja muszę znaleźć stamtąd konkretne słu- Wróciła!
You must remember something of life on the surface, right, Dora?
Zupełnie nic nie pamiętasz ze swojego życia na powierzchni, Doro?
Anything at all?
Nic a nic, jestem ciekawa, jak tam kiedyś było.
I wonder what it must have been. I don't remember, and I don't wonder.
Nic nie pamiętam i wcale się nad tym nie zastanawiam.
Who cares?
Kogo to w ogóle obchodzi?
This is the life right here.
To jest życie. Tu i teraz. Niech ci będzie, Dora, niech ci będzie.
Where's Lord Moros? What is all this?
Moros tam zniknął. Kim ty jesteś?
Miss me trouble? Thought I'd flit on over for a bit again and see how everybody's doing, since I'm welcome here and safe still, aren't I?
Eris! Tęskniłaś za mną, kłopociku? Pomyślałam, że wpadnę na chwilę i zobaczę, jak się wszyscy mają. Nadal jestem mile widziana i bezpieczna na rozdrożach, prawda?
Though it has been a little while.
A może coś się zmieniło? W końcu dawno mnie tu nie było.
It's not been long enough.
Niestety nie dość dawno.
Much as I wished you'd grown past your childishness, Eris, I can't imagine you've returned for any reason other than to keep it up.
Co prawda chciałabym, żebyś w końcu dorosła i dała sobie spokój z tymi dziecinnymi wybrykami, Eris. Lecz obawiam się, że wróciłaś tylko po to, by dalej uprzykrzać nam życie.
What, you can't imagine I just want Visit my big sister, if not you?
A nie mieści ci się w tej ślicznej główce, że chcę po prostu odwiedzić starszą siostrę?
I get it. You're still mad I slowed you down before, but I will not do that again.
Rozumiem, że ciągle się na mnie gniewasz, bo, gdy, bo ostatnim razem cię spowolniłam, ale już więcej tego nie zrobię, obiecuję.
I swear. So, truce?
To co, rozejm?
We'll see. Truce.
Zobaczymy. No a więc rozejm. To mi coś daje, więc posprzątajmy.
Disgusting. Don't bother.
Mogę znowu coś ważyć.
What now?
Aspekt nocy i ciemności. To mi zabierze jeden z trzech surowców, których potrzebuję. No tego talamusa mi potrzebuję, brakuje. Odkryj aspekty w srebrnej sadzawce, aby jeszcze bardziej wzmocnić bro- każdą broń główną. To robimy.
In you go.
Im silniejsze bronie, tym więcej będziemy robić, a mamy teraz surowce z powierzchni, które mogą się przydać, tak?
As bearer of the fated arms of night, I seek their aspects hidden from my sight.
I może jeszcze jeden wypadzik sobie dzisiaj zrobimy.
So mote it be.
Tylko te dialogi trzeba będzie jeszcze poklikać.
Headmistress, Olympus seems reluctant to ask outright, but I can tell my family there needs me.
Mistrzyni, olimpijczycy niechętnie zwracają się do mnie bezpośrednio o pomoc, lecz to oczywiste, że mnie potrzebują.
I cannot shirk the sense that I have to help them before I can achieve our task.
Mam przeczucie, że muszę udzielić im wsparcia, nim będę mogła wykonać nasze zadanie.
You needn't shake that sense.
Nie ignoruj zatem swego przeczucia.
It may well be accurate.
Głos intuicji zawsze mówi prawdę.
You still thinking of an incantation that may help you to survive such a journey?
Czy nadal pracujesz nad inkantacją, która umożliwi ci przetrwanie podróży na powierzchnię?
I am.
Tak, mistrzyni.
Up there, I'll be like a fish out of water, right?
Czuję się tam jak ryba wyciągnięta z wody. Dosłownie się duszę.
Suffocating. But with a proper incantation, I was thinking maybe I could hold my breath.
Jednak przy pomocy odpowiedniej inkantacji może uda mi się wstrzymać oddech na tyle długo, by ocalić Olimp.
Such a spell shall not be simple.
To nie będzie nieskomplikowane, to nie będzie nieskomplikowane zaklęcie, lecz jeśli nabyłaś wystarczającego doświadczenia podczas swych dotychczasowych podróży, to być może tego rodzaju magia pomoże ci zajść jeszcze dalej.
But you demonstrate that you're sufficiently well-traveled. Perhaps magic such as that shall help you go farther still.
I'm counting on it.
No to zatura.
Just checking up on you.
Tu nie pohandlujemy.
Nemesis must have a head start.
Over here. I have an offering for you, goddess.
Nemezis też sobie gdzieś poszła.
On behalf of all the shades residing here, I'm honored to deem your service and stand ready to do whatever it takes to prevail.
Mam dla ciebie ofiarę, bogini. W imieniu wszystkich rezydujących tutaj cieni pragnę podkreślić, że jesteśmy zaszczyceni mogąc ci służyć, uczynimy wszystko w imię naszego zwycięstwa.
Please share these spoils with whomever you see fit.
Proszę, podziel się tymi łupami z kim tylko chcesz.
Some nectar, thank you.
To nektar, dziękuję.
I feel like one of the gods of Olympus right now.
Poczułam się prawie jak bogini olimpijska.
You truly won't mind if I pass these bottles along.
Na pewno nie będziecie mieć mi za złe, jeśli przekażę butelkę komuś innemu?
The shades and I would only mind if you hoarded them.
Dwie buteleczki. Ło, proszę bardzo. Co? A pozdrówmy cię.
Moonlight guide you, Shades.
I mogę jednego mojego kwiatka zebrać i jednego mojego kwiatka posadzić, chociaż tyle dobrego.
All grown up.
No i zobaczmy te aspekty broni głównych w sadzawkach, bo to jest interesujące.
The silver pool reacted to my spell.
I to jest jakaś nowa broń jeszcze.
The aspects of the nocturnal arms.
Tak, każda broń ma swoje aspekty.
Interesting. The last of the nocturnal arms.
I jest czarny płaszcz, on adamantytu wymaga. I tu też mogę dawać jakieś upgrade'y. Aspekt Melinoe, ranga druga, aspekt Medai, aspekt Persefony. Ataki mają zwiększoną moc za każdy czerep, którego jeszcze nie odzyskałaś.
Ataki mogą zadawać kryty. Ataki od tyłu zadają więcej. Zyskujesz manę i premię do mocy ataków specjalnych. Użycie zdolności powoduje jej aktywowanie w miejscu maksymalnie trzy razy lub do czasu jej ponownego zastosowania. Okej. I to są takie rzeczy, które w sumie nie będą mi teraz potrzebne, to mogę sobie te bronie poulepszać.
Something's going on back there.
I ja mogę dalej to robić na rangę trzecią na przykład. Okej. No tu mogę co najwyżej przeklikać, że coś takiego jest, ale ja lubię, lubię z tych różdżek korzystać, więc to ulepszmy jeszcze bardziej.
You are bound to me, and I am your bearer.
And up.
Weźmy sobie tą różdżkę.
Ignium.
Hold it, everybody. Silver Sister out there. Yeah, teach those things back there.
I to działało tak, że ja sobie trzymałem i to sobie biło, to też się przyda. Y to było to, atak specjalny to było kręcenie się, usidlenie, atak i... i bum. Dobra, pogadajmy.
Something transpired with the silver puddle back there, I can tell, young one.
Poczułem wzburzenie w srebrnej kałuży, moja młoda przyjaciółko.
Your doing or perchance that of the fates themselves.
To twoja sprawka, czy może maczały w tym palce Moira?
I've revealed in the pool the aspects of the Nocturnal Arms.
Sadzawka ukazała mi aspekty oręża nocy. Nie są to co prawda ich prawdziwe postacie, lecz inne oblicza, również obdarzone przedziwną mocą.
Not their true forms exactly, but different ones, with their own great power.
Ah, the Nocturnal Arms.
Ach, oręż nocy, twój brat dzierżył kiedyś podobną broń i ona też potrafiła zmienić się w coś innego.
Your brother, he once used their counterparts, and those ones too turned into other stuff.
W każdym razie, jeśli będziesz chciała wypróbować te nowe postacie, to wiesz, gdzie mnie znaleźć.
But if you need to test them, you found strength, don't you?
I know it, Commander.
Odzyskajmy manę. Na tej ostatniej broni, no nie mam na niej surowców. Ale jeszcze jedną wyprawkę bym pierdzielnął. My tych kwiatków głupich potrzebujemy. My potrzebujemy tych głupich kwiatków.
I held to faith your task would not require you
Miałam nadzieję, że twe zadanie nie zwiedzie cię nigdy poza granice podziemi. Niestety Hermes utrzymuje, że niebezpieczeństwo, które zawisło nad górą bogów, jest poważniejsze niż przypuszczaliśmy.
But Hermes indicates the threat here on the surface seldom larger than we thought. Rise to us then, whenever time permits.
Zatem niech tak będzie. Przybywaj do nas, gdy tylko czas na to pozwala. Urok może mnie leczyć, to się może przydać. Bo urok jest tutaj, prawda? Nie, urok to nie było to. Urok to było to. I to mnie leczy teraz. I teraz jeszcze nie dostaję obrażeń. Mogę sobie tu wyklirować na spokojnie. Obrażenia po tym stage'u zaczynam dostawać.
A decisive outcome.
Ah, this again.
No właśnie, chtoniczny los się zaczyna. No dobra, zobaczymy, na co mnie będzie stać w tych walkach. Mam nadzieję, że na cokolwiek. W taki sposób, żebym ja zebrał te brakujące surowce, bo to jest największy problem, że mi surowców zaczyna brakować.
My understanding was your line could scarce survive beyond the reaches of the underworld.
Demeter, byłam przekonana, że potomkowie Hadesa nie są w stanie przetrwać zbyt długo poza granicami podziemi.
Here you are, traipsing about as though not bound by your
Mimo to widzę, że włóczysz się po świecie, jak gdyby przekleństwo ciążące na twym rodzie ciebie się nie imało. Jak to możliwe?
Through divination of the elements, I see it now.
Odkryto żywioły. Wyczuwasz teraz moce, które drzemią w darach olimpijczyków. Owa esencja żywiołów to ziemia, woda, powietrze i ogień, a może nawet coś więcej. Choć same w sobie nie przynoszą żadnych dodatkowych korzyści, to bogowie olimpijscy zaoferują ci czasem potężne nasycenia, których moc będzie rosnąć wraz z... Okej. Ciekawie. Zamrożenie weźmy. No tutaj nie ma żadnego surowca, więc lecimy dalej. I nie wiem, po więcej many mamy broń pod manę, powiedzmy.
Lubbers.
Miotacza. Może to będzie prostszy stage, żeby go przejść po prostu, co? A to jest problem, że ja nie miałem za bardzo szczęścia z tym przechodzeniem tych poziomów. Jakby tu się respi strasznie dużo wrogów, a ja tu nie żyję za dużo. Ja tu zaraz się znowu wywalam. A teraz się już wywalam w następnej... W następnym tiku. I nie przełamuję śmierci, o dziwo. Jak ja to mam zebrać te dwa kwiatki? Do cholery jasnej.
Oh, so that's the surface then.
Jeśli ktoś was wie, to dajcie znaka.
Everything all right, Dora?
Wszystko w porządku, Doro?
Any new hauntings need evaluation or anything?
Chcesz, żeby cię... żebyś się wypowiedziało o jakimś nowym nawiedzeniu czy coś?
No, I, I'm, I'm fine.
Nie, ja...
It's just I hit a bit of a slump, that's all.
nic mi nie jest, po prostu... Po prostu mam jakiś dołek nastroju.
Happens, right?
Zdarza się, prawda? Przejdzie mi.
Good.
To dobrze.
Arachne.
You look well.
Good evening.
O, Arachna tu się pojawiła. No i zrobiłem...
The fated list of minor prophecies.
cokolwiek? Nie. A może coś z tego mi da te surowce potrzebne? No też nie. Też nie, pogadajmy.
I have to ask you something, Lord Moros, though I think I may already have the answer.
Muszę cię o coś zapytać, czcigodny Morosie, choć wydaje mi się, że znam już odpowiedź.
Has the war with Kronos and Olympus taken some new turn?
Czy w wojnie między Chronosem a Olimpem osiągnięto punkt zwrotny?
I'm sorry I can't answer you, Princess.
Wybacz, ale nie mogę odpowiadać, księżniczko.
I'm bound never to speak of matters in connection with the
Nie wolno mi mówić o sprawach związanych z wyrokami Moir. Jeśli zdradzę ci więcej, mogę zbytnio wpłynąć na twoją przyszłość.
And? Knowledge is preparation.
I w czym problem? Wiedza to potęga, możemy na niej tylko skorzystać.
It seems strictly to our benefit for me to know as much as possible about what I'm getting myself into.
Jeśli powiesz mi jak najwięcej o tym, co mnie tam czeka, będę mogła się lepiej przygotować.
Perhaps.
Być może masz słuszność, niestety nie mogę złamać złożonej przysięgi.
Nevertheless, I cannot break my oath. I trust, though, that you'll learn the truth of it when the time is right.
Jestem jednak przekonany, że w stosownym czasie poznasz prawdę.
I'll be waiting. Yoo-hoo! I heard you went up top.
Ile tego gadania.
Gotta breathe some fresh surface air.
Słyszałam, że byłaś na powierzchni, mogłaś pooddychać świeżym powietrzem?
What made you go and do a thing like that? Thought you were single-mindedly going after Kronos.
Co tam w ogóle robiłaś? Myślałam, że interesuje cię tylko polowanie na Kronosa.
Figured weather might do well with a change of scenery for a bit.
Doszłam do wniosku, że zmiana klimatu dobrze mi zrobi.
Though I'm surprised you're not up there yourself, considering It does sound pretty exciting, but I'd probably just be getting in the way.
Dziwię się, że sama tam się nie udałaś, zważywszy na okoliczności. O tak, opowieści brzmią naprawdę świetnie, ale pewnie tylko bym się za, za, tylko bym tam zawadzała.
From what I hear, Ares has things well in hand up there.
Z tego co wiem, Ares ma wszystko pod kontrolą.
Imagine being the god of war right now. You'd be thrilled.
Wyobraź sobie być bogiem wojny w takich czasach, nawet ty poczułabyś dreszczyk emocji.
Your whole family would be in peril.
Żebym ja musiał śmieci sprzątać.
Help yourself.
Co tu robi Arachna?
Oh, hello there, my friend. I happened to see the boatman sculling down Cocytus, presumably with you, for he had all sorts of supplies.
Och, witaj droga przyjaciółko. Przypadkiem zauważyłam waszego przewoźnika płynącego w dół Kokytosu łodzią wyładowaną przeróżnymi zapasami.
He was generous enough to offer me passage, whether he knew it or not.
Zapewne dla ciebie. Był na tyle uprzejmy, że mnie podwiózł. Czy o tym wiedział, czy nie?
Great to see you here and welcome, Arachne.
Miło cię widzieć, Arachne. Witaj.
I'm certain Charon doesn't mind such a courteous stowaway.
Chronos, eh, Charon z pewnością nie ma nic przeciwko tak sy- sympatycznej pasażerce na gapę.
Is there anything we can do to make your stay with us more comfortable?
Czy możemy ci jakoś umilić pobyt na rozdrożach?
No, thank you.
Nie, dziękuję.
I don't intend to be here very long, especially since the boatman is likely to I'll just make certain all my silk here is patched up and then be on my way.
Nie zabawiaj tu długo, zwłaszcza że muszę się dostosować do przewoźnika dusz, który zabierze mnie w drogę powrotną. Dokończę tylko reperowanie jedwabiu, a potem wracam do mojej pajęczyny.
Be well, won't you?
Dbaj o siebie, dobrze?
You too. Headmistress is away.
Mistrzyni zniknęła. Ja nic nowego uważać nie... Mogę? Dzień dobry? Ha, ha.
Huh.
Ha! Po wszystkim przekonamy się, czy Chronos będzie nadal tak bardzo przywiązany do swego cennego złota.
I'll have to see how much Kronos still loves his gold after all this. The good thing about traitors is their loyalties can be
Wielką zaletą zdrajcom jest fakt, że ich usługi można sobie kupić.
Something for me.
Ale mamy nagrodę. A, ja tam psychę zamawiałem, dobra. A mogę coś jeszcze od razu? No więcej psychy zamówmy.
No, no, wait.
Come here. Eris is back.
Eris wróciła. Co zrobiłaś?
Did you do?
Wezwałaś się?
Did you summon her?
Widziałam, że z nią rozmawiałaś.
You're not remotely pleased to see your sister again.
Wcale się nie cieszysz z powrotu siostry? Nie mam na nią w zasadzie, w zasadzie żadnego wpływu, podobnie jak ty.
I don't have any more control over her than you do.
A mistrzyni wciąż się do niej nie odzywa.
Headmistress still is.
Ideally, Eris should be somewhere very far from here.
Byłoby najlepiej dla nas wszystkich, gdyby Eris trzymała się z dala od rozdroży.
Good thing this place is impossible to find.
Dobrze, że nie sposób tu trafić.
Otherwise, I half expect she would have led Kronos straight to us by now.
W przeciwnym razie nie zdziwiłabym się, gdyby doprowadziła Kronosa prosto do naszej kryjówki.
You truly think a daughter of Nyx would betray us?
Naprawdę sądzisz, że jedna z córek Nyx byłaby zdolna do zdrady?
I know Eris is a different sort, but still.
Wiem, że Eris wyróżniła się w tle licznego rodzeństwa, ale mimo wszystko.
Your father is a son of Kronos.
Twój ojciec to syn Chronosa.
How they get on.
Przypomnij mi, jak, to, jak się dogadują?
That's fair.
Słuszna uwaga, to prawda. Ty dalej śpisz, mój kwiatek jest do zebrania. To kwiatek zbiorę. I nie mogę nic posadzić, pogadajmy.
So Doom has come to stay with us again.
A i zatem zamieszkał z nami sam Zagłada.
Last and only brush with him did not resolve particularly well, so I'll just keep my distance if that's quite all right.
Moje ostatnie, jak i, jed i jedyne jak dotychczas z nim spotkanie nie skończyło się zbyt dobrze, więc zachowam po prostu bezpieczną odległość, jeśli nie masz nic przeciwko temu.
All children of Nyx are welcome in these crossroads.
Wszystkie dzieci Nyx są mile widziane na naszych rozdrożach.
Though Lord Moros wishes to keep his distance too.
Sądzę jednak, że czcigodny Moros nie zamierza się nikomu narzucać.
No objections here.
I bardzo dobrze. Przepowiednię jakąś spełniłem. Okej.
I know my brother trusts you more than most.
I w tej lokacji to by było na tyle. Co mi tutaj gra pokazuje?
Think I can raise my grasp.
No właśnie, mam to przezwyciężenie śmierci. To i tak nie działało, mimo wszystko. To ciekawe. A mogę... No mogę łapę ulepszyć.
All in the mind.
Zwiększajmy łapę, zwiększajmy łapę, bo to są kolejne nagrody, które mogę aktywować, w sensie traitem, tak? I tak będziemy to aktywować. I weźmiemy sobie tą czaszkę.
Growth thirst activated.
Czy ja mogę tą czaszkę ulepszyć w jakiś sposób?
So much to choose from now.
Aspekt E O S się pojawił.
The depths of the silver pool.
No mogę. I to weźmiemy, bo będzie to po prostu silniejsze. I mogę jeszcze bardziej. I też to weźmiemy.
Feel stronger.
I dalej nie mogę, więc tak będziemy na tym grać. Pogadajmy sobie jeszcze z tym panem i skończymy odcinek.
The incense and the smoke and stuff from that altar of ashes over there, it's energized the shades about this place.
Te dymy, aromaty kadzidła i inne takie unoszące się z ołtarza popiołów dodały energii naszym cieniom i mnie też.
I'm pleased to hear it, Commander.
Dobrze to słyszeć, komandorze.
Even a brief visit to the altar on a given night me feel more prepared.
Nawet gdy przestaję przy ołtarzu tylko na chwilę, od razu czuję się lepiej przygotowana na to, co przyniesie noc.
Keep doing what you're doing over there.
To tyle? I tu nic więcej na razie nie ma. Także ja wam, kochani widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka.
I much prefer to stand.
Mam nadzieję, że on się wam spodobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapkę, komentarz i suba. Dajcie mi znaka, jak mam dostać te rąbiane, rąbane kwiatki. No i słyszymy się w środę na Wspierak Poleca i na Hadesie w czwartek, pozostałe dni standardowo. A Izaczek, to tyle ode mnie, trzymajcie się na razie i cześć, miłego dzionka. Bajo!